Siema, z tej strony Jurajskiej. Dzisiaj będziemy nagrywać serwer Party Games na premium. Właśnie sobie kupiłem Minecrafta Premium i wiecie, będzie dobrze. Zagramy, widzicie, tu jest serwer i tu jest BlockParty. Właśnie zagramy sobie na Block Partach, potem możemy zagrać w coś innego, jak będziecie chcieli. Dobra, wracamy na mapce. No już wracamy w naszym odcinku. Sorry, że mi nie widać skina, ale zrobiłem sobie właśnie na jednoosobowy, mi działa, na wiele nie działa mi, ale tak jest. Ciekawe, do którego dojdziemy. Red, red, red. Czy będzie dobrze, czy nie? Ciekawe, którzy będziemy. Jak coś, to potem wam coś powiem. Jak chcecie sobie kupić Minecrafta Premium, to wam pokażę linka. Widzieliście to? Dobra, wracamy na następnej ręce. No i już jesteśmy właśnie, zaraz się tak zaczniemy. Widzicie jakieś te levele, nie wiem, tu są jakieś te aparty animal. Nie wiem co kaman, ale niech będzie sobie. Czy przeskoczymy? Czy ktoś spadnie? <laughs> Spadły jakie cioty. W ogóle, jak będziecie widzieć na filmie i będziecie to oglądać, że sorry, że na was tak mówię, ale jak... Patrzcie, jaka cheaterka, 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 cheaterka. Jak proszę, serwer hivemc.pl, .eu, sorry. Jak ją znajdziecie, to jest cheaterka, proszę o zbanowanie. Dobra, ciekawe, czy wygramy. Może mi się uda wygrać jeszcze. Może się nam uda wygrać. Light, tak, to ten. Jak chcecie szybko ten, jak gracie na tym serwerze, to zobaczcie, możecie postawić bloczek i błagam, żeby był fioletowy. To nie ten. A to ten. Szkoda, że nikt nie spadł. Jest, ktoś padł. Co? Tu. Błagam. Tu. Jaki skok! Normalnie bungee. Błagam, co to będzie? Green, green, green. Dobra. Wygramy. A ktoś by spadł. O, spadł! Jaka ciota! Spadła. Dobra, spread, puple, pupę, pupę. Udało nam się. Udało nam się przeżyć tę wojnę. Przeżyliśmy wojnę, przeżyliśmy wojnę. Przeżyliśmy wojnę.
Light, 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 go! No! Ja pieprzę. Dobra, widzimy się na ręce. Jesteśmy już na ręce, właśnie widzicie, zaczęła się. Ale spokojnie przeszliśmy. <laughs> Jakie jaja. Pu, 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 pu. Błagam, niech ktoś nie doskoczy. A, spadła ciotmenka. No dobra, jak coś, to następnym może być filmik, zagramy sobie na serwerze PvP i się poklepiemy z jakimiś typami, czy coś takiego w tym stylu, wiecie. Albo że chcecie, to możemy zrobić nagrywanie, ściągnę mapkę, wrzucę, ale bez nikogo nagram sobie parkura, czy coś tam takiego w tym stylu. Jak coś, to piszcie w komentarzach, to przesłucham, jaką byście chcieli mapkę. Nie, nie. Dobra, widzimy się na mapce. Już wracamy, jesteśmy na mapce następnej. Jak coś, to mówcie, jaką byście chcieli mapkę w komentarzach, piszcie. Mogę każdą ściągnąć, jak coś, to wyślijcie linka w komentarzu, to ja zobaczę, ściągnę, zobaczę i zobaczymy. Dobra, power up. Power upa. To jest! Jaka kraksa! Jeszcze ty piara. Light green. Dobra, dobra, to sobie poskaczymy teraz. Skok szarańczy. I co będziemy robić na tej mapce? Nie wiem co, ale czy wyślicie parkura, a jak chcecie najbardziej bym parkura zrobił, bo a najlepiej. Dobra, przeszliśmy speed level 3, ale dancer. Light, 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 light. Dobra, przeszliśmy. Dalej, o już typek padł, nie wiem, szkoda mi ich, ale co dodaję? O. Skok! Jest! Trzy osoby. O, dobrze, może wygramy tą mapę, jak się nam uda. Dwie osoby padły. Błagam, żebyśmy wygrali tą mapę. To nie ta. Kurde! No dobra, to jak coś, to mówcie, jaka mapa, to zobaczymy i ją nagramy. To cześć!